Ale...
Jesteśmy naukowcami, a co byś wolała? Ochroniarzem być pewnie albo Bo naukowiec ma za łatwo.
No, pewnie tak. <laughs> Co ty gadasz? Byłam, klas...
No tak jest, no.
Byłam klasą D i... Co my robimy w łazience?
Co?
Uspokój się. I nic, no, właśnie nic.
E, no to była karcioszka.
Badnikaro, Badnikaro, idę z tobą, bo słyszałam, że masz kiepski humor dzisiaj. Idę ci go poprawić, chodź, idziemy.
Nie,
Patrz, mam kartę, chodź.
Nie mam...
Chodź.
Mam monetka, chyba nie działa, no.
Masz, otworzę ci.
Monetka nie działa.
Nie, nie działa. Oj, co się dzieje, Badnikaro?
Ale weź sobie broń, żeby nie było, że ja ją trzymam.
No dobra. Ja nie umiem strzelać za bardzo, ale o, coś nie będzie.
No wiesz, le lepiej, żeby osoba, która nie umie strzelać, miała broń, niż osoba, którą będą wyzywać tryharda, ale...
No co ty gadasz? Nie jesteś tryhardem. Aż tak.
Znaczy nie no, po prostu naprawdę...
No ale wiesz, że to for fun jest, że to jest, wiesz, taka, że...
Nie Wiesz, osoby...
taka łatka śmieszna.
Niektóre osoby zachowują się tak, jakby to było na poważnie i to mnie boli. W sensie ja nie, nie potrafię czasem tego stwierdzić, co już powiedziałem, ale często tak to odbieram i może to jest moja wina, ale...
Przejmuj się, to jest taka, wiesz, łatka po prostu.
Cześć, Badnikaro.
Siema.
Kulia, nie zabijaj nas, proszę.
Nie, ja nie... A czemu ja bym was zabić?
Z krwią to zrób.
Dlatego, że mam broń?
No.
Mikulia, oszczędź nas.
Nie ruszaj się.
No przecież błagałem o litość.
Skąd, no i...
Błagałem o litość.
Zamknij drzwi.
Siema. Ej, zakładamy drużynę wszyscy, co?
Co mówisz? Co mówisz?
Za zakładamy drużynę. Zabijemy wszystkich, którzy są przeciwko nam.
Ja A jak jestem przeciwko tobie?
Siema. Dawaj, myślisz wszystkich rozstrzelaj.
Dobra. Nie ruszać się! Uuu, nie ruszać się!
Stój, stój, Mikulia.
Au.
Co tam, jak tam? Dwa S P ki poszły, elo.
O nie, on ma broń.
Omega.
Dwa S P ki
Ale było śmiesznie. On są. Delvex istnieje.
Bardzo dwuznacznie, Quick.
Delvex. Pojawił się tu, nagle zrespił się.
O co chodzi z tym Delvexem?
No zrespił się, tu nie było go tu.
Nie, ja cały czas tu stałem.
Delvex, nie było cię tu. Nie było cię.
Nie było cię.
No.
Czemu nie trzymacie broni, ale trzymacie?
Delvex u mnie nie trzyma.
Mają schizofrenię paranoidalną.
Delvex?
Właśnie widzę.
No, Delvex udaje, że ma broń.
Ona udaje, że strzela.
Delvex, wszystko będzie dobrze.
Ale ty też to widzisz?
Czemu Delvex? Czemu? Co?
Są szpiedzy cały czas i jest jeden szpieg pośród nas. I ten jeden szpieg jest właśnie osobą, która mojego teammate'a.
Wy jesteście szpiegami?
proszę, Proszę, pozbądźcie się tego szpiega.
A czym ja jestem?
Nie powiem wam kto to, ale sami zobaczycie kto to. No, ale powodzenia jak coś czy coś, nie wiem.
A.
No, miłego. Ale są szpiedzy.
Among Us.
Mogę tu ten? Nie ten? Nie.
Trzeba tą zagadkę rozwiązać.
Dobra. Zobaczmy. Ktoś wyłączy, to strzelam.
Stop, stop, stop. What?
Jesteś szpiegiem?
What? Jak mnie przestraszyłaś, nie, nie jestem.
No bo tak, no bo czekam, aż ktoś tutaj podejdzie i będzie chciał włączyć, żebym zastrzeliła.
A, to nie. <laughs> Ja już myślałem, że osoba, która tutaj włączyła, to została zneutralizowana, bo wiesz, tak pusto.
No, była zneutralizowana, tutaj leży.
Hejka. Ale nie, to Mikulia.
Stójcie, nie wyłączajcie.
Jesteś szpiegiem G B N?
Nie, Kinga była szpiegiem.
Jesteście szpiegami?
Wyłączymy tego.
Kinga była szpiegiem, ją zabiłem.
Obiecujesz?
Tak? Na pewno? Bo właśnie na moich oczach zabiliście Kinga i Delvexa, więc moim zdaniem wyglądaliście jakbyście...
Nie, to Kinga zabija Delvexa.
Tak?
Mm-hmm, mm-hmm.
A, Okej.
Dobra, teraz chodźmy zobaczyć, kto nie umarł i tylko...
Podejść na własny
O, git, git.
G B N, ja nie byłam szpiegiem, Delvex do mnie strzela.
Aha, ale nawet Jeszcze chcieli mnie...
ja byłem szpiegiem.
To?
Nawet nie ma. Ja byłem szpiegiem.
A.
Nikogo nie, nie ma szpiegów, chciałem zobaczyć, jak cię pozabijać.
A, gram na
Dobre pytanie, Wixa. Jak ta gra działa? Bardzo proste. Znajdziecie się w Heavy Containment Zone i będą zgaszone światła. Będziecie bardzo oślepieni i będziecie dość powolni. Zasady są bardzo proste.
Tajemnicy.
Slenderman, czyli S C P sto sześć, bo nie mamy modelów i nie możemy tego robić, będzie dość szybki. Zasady są bardzo właśnie proste. Musicie znaleźć pięć bardzo dobrze ukrytych kart i wrzucić je do jednego miejsca, które pokażę wam na mapie. Prawdopodobnie będzie to jakaś winda lub jakiś checkpoint.
O kurczę.
No i teraz tak, jeżeli będziecie w P D, to automatycznie chciałem powiedzieć, że nie będziecie mogli z niego uciec, będziecie, zginiecie po prostu. Jeżeli będzie tam karta, jeżeli ona tam wyląduje, to spokojnie karta będzie normalnie wróci do heavy, więc wiecie, nie musicie się o to martwić, po prostu będzie w innym miejscu. Czy wszyscy są gotowi?
A będziemy Oczywiście, że tak.
Nie.
Czemu wyłączyłeś mi mikrofon?
Co mówiłeś, Destru?
Ja to nie jestem gotowa, ale...
Radio będziemy mieli do komunikacji między sobą.
Mogę dać.
Nie, nie, chyba po
No chyba, że nie chcecie.
Za dużo osób jest tajemniczy chyba.
Dobra.
Bez
Trochę średnio roz... nie rozumiem, co on mówi, nie będę
Ja też
No, nieważne, nie musisz go rozumieć, nie musisz.
Z wami.
No i kto nie zapłacił za prąd znowu? No proszę powiedzieć.
No, dawaj Mikulia, idziemy.
Cześć, Dimon. Ej, czemu ja słyszałam Mikulia na pewno?
O, nie wiem, ja cię wołałam. A
Nie, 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 nie. Dobra, szukamy kart. Nie wiem, gdzie one mają być.
To jest niepokojące.
Nie, nie wchodź tu, nie! Bo ona będzie słyszeć! Slenderman będzie słyszeć Tesla. No.
Jak wam idzie?
Tędy, chodź tędy.
A!
E, może tutaj ukrył, może tutaj gdzieś ukrył.
O, co to?
Bo ja bym, jak,
Jesteś sto szóstką, przechodzi przez ściany Wixa.
ja bym tutaj ukryła kartę na jej, na jej... Ja bym ukryła tutaj gdzieś kartę na ich miejscu.
E, teraz ten, wracając, E, bo na pewno jeszcze nie powiedziałem, gdzie macie tą kartę w ogóle wziąć. E, to już wam od razu tłumaczę. E, Karty bierzecie do, e, już wam mówię, do e, Nuka.
Ale chyba nie ma.
Najlepiej do Nuka na dół. E, gdzie macie je dokładnie dać, to jest do, hev- do Nuka Armory. Czyli wiecie, tam gdzie byliście, się zrespiliście. Jeżeli tam będą pięć kart na podłodze, wygracie grę, jeżeli nie, no to skill issue, przegrywacie.
Szukajcie tych kart.
Zdecydowanie za dużo gadania.
Zostało dwadzieścia cztery.
Dobra, Mikulia, Mikulia,
No, nie wiem, skipnę te
Ja.
Mikulia, czemu nie opłaciłaś prądu znowu?
No właśnie, Taka bogata streamerka i pieniędzy nie ma na prąd.
Boże, zapomniałam, Imir. Bogata streamerka. No donaty nie przyszły. Wasze donaty jeszcze nie przyszły, dlatego.
Mikulia, Mikulia, machaj do przodu i do tyłu, machaj do góry i do dołu. Mikulia, Mikulia, machaj do góry i do dołu.
Tak?
I patrz na lampę.
Właśnie.
Nie rozumiem, Shazzy. Nie rozumiem.
Do góry i do dołu machać i patrz na lampę, patrz na lampę.
Hej, Kinga.
Nie wiem. Chyba umrzemy.
No nie widzisz, jak się buja?
No buja to się tobie w głowie. Szukaj tych kart.
Nie. Ja nic nie widzę. Chodź tutaj ze mną, bo ja nie mam lampy.
Po prostu.
Zostało dwadzieścia osób.
Gdzie są karty?
Będzie
Imir.
Już jedną mamy.
Ma jedną.
Tak? O.
Mikulia, to ty rozkładałaś karty.
No ale ja zapomniałam.
A.
Ogólnie ona na ścianie była, więc uważajcie.
No one są rzucone pewnie pod dwa razy T. Gdzieś w jakichś takich głupich miejscach przez tajemniczego obstawiam. Może tutaj?
Właśnie tu już szukałam.
Zabijaj, Wixa nie ma.
Chodzę.
Dobra, to Hubi to możesz zostawić.
Hmm.
Ale bez teamowania Wixa, zadanie zabić.
O, już po nas.
Dla, dla mnie byś to zrobiła, prawda Wixa?
Kurde.
Nie? Nie chcesz wybijać wszystkich?
Nie, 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 nie.
Nie, chodzi, że wybijać wszystkich za mnie. Dla mnie. Czekaj, zniszcz. Dobra, no to niech wyrzuci, dobra, jest git. szesnaście osób zostało, by the way. Hmm, potrzebuję asystenta.
No kurczę, myślałam, że nie zauważy, no. Dedestru, czemu tutaj przyszedłeś? No nie, no.
Przypał, bo ja mam dwie karty i jak ja zginę, to w sumie te karty zostaną tutaj.
O, do wymiaru. Dedestru, o nie. Czemu przyszedłeś do mnie? Ja bym przeżyła. Aj. Aj, aj. No niestety.
Tajemniczy jesteś? A, tajemniczy pewnie nie słyszy.
No niestety, Dedestru, oszukałeś mnie.
Zbiera karty, patrzę, czy ktoś karty nie miał ze sobą w tym. Żeby...
No ja miałem dwie karty.
No my mieliśmy jedną, w sensie kluczem miał.
Czy ona...
Tak, ja wyrzuciłem jedną, jedna gdzieś na podłodze teraz leży.
A, Ej, to jest trochę niemożliwe. Albo nie wiem.
Polega.
Uciekajka stąd.
O kurde! No nie da się w ogóle uciec, więc no trzeba w grupie chodzić i liczyć na to, że Wixa pójdzie po kogoś innego.
Tak.
Nie no, jedna była.
Ej, ktoś jest za wami. Co wyście to przyprowadzili za bydle?
Jakby był chociaż ten sprint na trochę, to byłoby okej, ale...
jest Wixa. Jeszcze
No, plus jeden.
Nie da.
No nie uciekniesz.
Tak ledwo, ledwo się da.
Raz się zobaczy,
Nie,
Kurde, ona jeszcze może iść pod ziemię.
No. Ale nie może przejść przez drzwi, więc.
Aha, o lol.
Coś za coś.
A idź pan w ciul.
A to
Ciężko te karty znaleźć.
Jakaś czy coś.
Co robi moja rola?
No dobra.
Mocno.
Ach, znowu Mikulia nie zapłaciła w placówce S C P za prąd.
No bo nie przecież doszły wasze donaty jeszcze.
No,
Tak, to czasem bywa.
No.
Tak, tak.
Jak dojdą, to zapłacę.
Ale że Donaty nie doszły,
No, o kurde. Patrzcie, a karty jakieś, bo one mogą być, wiecie, tajemniczy lubi tak sobie na ścianie.
Ale co one na ziemi leżą?
Widzę kartę! Widzę kartę! Jest na dole! Na dole! No trzeba zeskoczyć
O kurde, to Imir, dawaj, ja cię złapię.
Nie, no.
Ja cię
Ja cię przytrzymam, Mikulia. Ja cię przytrzymam.
Nie, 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 ja cię przytrzymam.
Nie no, nawet bym to zrobił, Mikulia, tylko nie chcę się dwadzieścia minut na specu siedzieć.
No mi też nie, chodź, chodź.
Kruszym to ty
Dlatego mi się te tryby pod tym względem nie podobają.
No ktoś ma kartę.
Winda!
Czy nie?
Ja nie mam karty.
Karty dać.
Oho, no,
O nie, to było na tyle, no.
No to dwadzieścia minut na respie.
dwadzieścia minut na respie? No, super.
To czy na specu w sumie.
Fajnie, te dwadzieścia minut czekania.
Tak.
Mógłby chociaż tak dać. Kto jest teraz z C P kiem? O. Mógłby chociaż tak, wiesz, na początku, nie ten.
Nie.
Wow, siema, ale fajna rozgrywka.
Siema, fajna rozgrywka, no super, jest.
Super. Ciekawe, czy będzie jeden odcinek z tego.
Wow.
Mikulia, uwaga. O, Mikulia się poczuła, dobre grzyby weszły, o Boże.
Nie będzie. Chyba nie będzie nawet odcinka, Imir, chyba nie będzie odcinka.
Chyba nawet połowy odcinka nie będzie z tego.
no.
Nie no, fajne gierki, fajne, podobają mi się.
Bardzo fajne, co nie? Dużo się dzieje.
Ej, a te karty, one są pochowane w jakichś...
Możemy poglądać
Dwie godziny na spektatorze.
Adrenalinka, adrenalinka skacze.
Ogólnie ja już dostaję zakłady o, o dziesięć U W coinów, że Delvex mi powie U W.
U W coinów?
Za trzy minuty się respimy.
U W coiny.
Tam sto U W coinów, że Ebi wygra, że Kruszyn będzie później mówił przez dziesięć minut U W. Ale to nie taki był zakład o U W.
Ej.
Jak nie? No nie. U W zakład był inny.
Ja jeszcze jestem śpiąca, widzowie. Wstałam o siódmej.
Ej, te karty, one się respią w jakichś konkretnych miejscach, czy mogą być w korytarzu?
Nie.
W, w różnych, bo w poprzedniej rundzie były w innych.
Tajemniczy rzuca po prostu w randomowych miejscach.
Aha, ale że na korytarzu gdzieś też może być, tak?
Może być.
Możemy w końcu skończyć ten tryb.
No plus jeden, kurwa. Po, wszyscy siedzą na specu, no proszę.
No,
Wicher, Wicher, weź zrób etalona.
Nie no, ja się zrespiłem.
Napisz coś na P W.
Ja się rozmyślam jakby respi powiedzmy osoby co pięć minut coś takiego.
Niech zrobi.
Tam więcej.
Ebi musiał mieć docinka Nie?
Teraz pewnie mniej.
A, no, no, no tak, no.
Nie wiem, wydaje mi się, jakbym przeszedł całą mapę i nic nie znalazłem.
Ale też ma chyba fajny odcinek, poszukiwanie, kurde, ostatniej
perspektyw to było fajne.
Ła.
Niech jeszcze raz skoczy, niech jeszcze raz
W sumie dobra, jak jestem sam, to chyba nie ma co próbować, nie znajdę tych kart.
Tak, Biedny wicher.
No.
Nogi sobie połamał.
On skacze!
Nie.
Nie!
No czemu ktoś go uleczył?
Chuj,
Nie widzę teraz nic, uleczyłeś mnie,
Ja pierdolę, po co?
Tajemniczy gałgan.
Nie, nie rób tego, nic nie widzę teraz.
Nie wiem.
Ej, błagam, skończ to. Siema.
Nareszcie.
Boże święty.
Jejku.
Jaka desperacja!
Nie spodziewałem się tego heala randomowego.
Gratulacje, pokazaliście mi, że nie umiecie w to grać. Jej!
Trzy karty były.
Karta była pięć czy dziewięć, ale trzy karty, jest lepiej niż zero.
Spektajcie.
Nie, dziewięć trzy dziewięć mnie nie było.
Ale fajna gra. Uhu.
Tak, zwykła.
Dobra. Idealnie.
No.
Bo tamten tryb, bo tamten tryb trochę U W na dziesięć.
No.
No nie.
U W na dziesięć.
Nie mówcie U W.
No.
No ale No nie.
Owo.
No, cały dzień klasy D. Dosłownie nic więcej nie miałam. No dobra.
Nie, najlepsza.
Ja już
Wiecie co, ja myślę, że klasa D i tak jest lepsza niż dwie godziny na spektatorze.
Troszkę tak.
O hej, Mikulia! Hej!
Hejka.
Hej!
Hejka.
Bez esencji
A, szukamy kogoś z kartą.
Ze mnie wyfrunął.
Tam jakiegoś naukowca albo coś, nie?
Tak, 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 Kurde, był
O, siema.
Siemka, o.
Hej, naukowiec.
Mógłby w sumie zrobić tą kartę. O, idziemy za Mongo. Idziemy za Mongo, a Mongo idziemy za tobą.
Ograbili nas wszystkich. O, Dimon, dajesz, dajesz.
Bo Mongo umie w to grać.
Mamy karciochę.
Dobrze, dobrze. Wiedziałam, żeby iść z tobą, wiedziałam.
Ej, była karta?
Była.
Tak, ale będzie lepsza.
Cukierki.
Co?
Otwórz cukierki.
Gdzie mam cukierki?
Ale to słaba karta.
Aha.
Nic z nią nie zrobimy.
Mm, nawet nie taka cukierkowa. Bez sensu.
No, taka z Biedronki karta.
Z Biedronki.
Karta moja Biedronka tak zwana. Ej, bo chodzę w kółko i nic nie ma.
Kurde, ja ci zaufałam, Mongo. Mówiłam, żeby wszystkim, żeby szli za tobą. No to takie...
Tak to wygląda właśnie.
Co tam macie?
Nic nie mamy za bardzo.
Nic nie mamy, kryzys żywotności mamy.
Nic nie mamy.
Kryzys wieku średniego mamy.
Ja mam choroby psychiczne i uraz na mózgu, a co?
O, o, o. o.
Ojejku, to to samo mam.
Takie D L C
Łamane kości też mamy.
Ej, nie strzelaj, nie strzelaj, się poddaję! Ja się poddaję, ja się poddaję, się poddaję, się poddaję, się poddaję, się poddaję, się poddaję, się poddaję.
Nie nie
Panować go, kurwa.